Nastia siedziała w kuchni i kreśliła na kartkach papieru jakieś zawijasy, kółeczka i strzałki, rozmyślając nad tym, co Korotkow zdążył jej opowiedzieć przy obiedzie. Dzisiaj o 7 rano Alina Waznis, młoda, ale już dość znana aktorka, miała się zjawić na planie filmowym. Kiedy nie pokazała się do 7:30, zaczęto się niepokoić. Jej domowy telefon nie odpowiadał. O 8 reżyser Andrzej Smułow, kochanek Aliny, postanowił do niej pojechać. Miał klucze do jej mieszkania, co nikogo nie dziwiło, bo wszyscy w wytwórni wiedzieli o ich związku, który trwał już 4 lata. Smułow oświadczył, że jego samochód jest niesprawny i poprosił, żeby go ktoś podrzucił. Ostatecznie pojechał do Aliny razem z asystentem operatora, Nikołajem Kotinem. Kiedy mimo natarczywych dzwonków do drzwi Waznis im nie otworzyła, weszli do mieszkania i znaleźli ją uduszoną. Lekarz, który przyjechał wraz z grupą operacyjną, stwierdził, że śmierć Aliny Waznis nastąpiła mniej więcej 7 do 9 godzin wcześniej, to znaczy między północą a 2 w nocy. Podejrzenie, jak to bywa w takich wypadkach, od razu padło na kochanka ofiary, reżysera Andrzeja Smułowa. Jednak już pierwsze rozmowy z członkami ekipy filmowej pokazały, że Andrzej Lwowicz na śmierci Aliny stracił najwięcej. Oto, co oznajmił Korotkowowi prezes Syriusza Michaił Nikołajewicz Mazurkiewicz. Kariera zawodowa Andrzeja nie układała się najlepiej. Smułow kręci kryminały i thrillery. Jego pierwszy film natychmiast zyskał rozgłos. Zrobiony był z ogromnym talentem i Smułow, jak piszą w książkach, obudził się pewnego pięknego ranka w aureoli sławy. Później zrobił drugi film, trochę słabszy, potem trzeci jeszcze słabszy. Wszyscy zachodzili w głowę, co mogło się stać. Nikt nie wątpił, że Andrzej Lwowicz jest niesłychanie zdolny. Ale z jakiegoś powodu każdy jego kolejny film nieznacznie, a czasem bardzo wyraźnie przypominał poprzednie produkcje. Później Smułow spotkał Alinę. Była wtedy studentką szkoły teatralnej i występowała w filmach kręconych w naszym studiu muzycznym. Smułow zaryzykował i dał Alinie szansę, bo po pierwsze dziewczyna była naprawdę dobrą aktorką, a po drugie zakochał się w niej bez pamięci. Zresztą ona też świata poza nim nie widziała. Ciężko razem pracowali. Smułow powierzył jej rolę w 3 swoich filmach i uczył aktorstwa. Alina stała się niewątpliwie ozdobą jego filmów, ale one i tak były coraz